Szykowałem akurat materiał ze Sleeping Dogs i kolejny o Evercade, a tu nagle ziomek zapytał, czy gram w Call of Juarez The Cartel. Ten najgorzej oceniany, zapamiętany jako plama na dobrym imieniu serii? Noż nie musisz mnie namawiać!
I did not come to bring peace.
You understand your rights as they have been read to you?
You bet against the wrong vato ese. You bet everything and lost. And I saw a pale horse, and he who sits upon it, and his name is Death.
Pierwsze Call of Juarez premierę miało w dwa tysiące szóstym roku. Całkiem dobre przyjęcie przez graczy zagwarantowało powstanie sequelu, który był jeszcze lepszy. Akcje obu gier toczyły się krótko po zakończeniu wojny secesyjnej i opowiadały o poszukiwaniu pradawnych skarbów. Techland postanowił zaszaleć przy trzeciej odsłonie. Twórcy zrobili zabieg niczym kilka lat wcześniej Call of Duty. Przenieśli fabułę do czasów bardziej współczesnych i wyszło im to bokiem. The Cartel jest do dzisiaj oceniany jako ten najgorszy Call of Juarez. Swój egzemplarz dorwałem dawno temu w C D Action. Wtedy też grę przeszedłem i nie zapamiętałem jej źle. Trochę rzeczy wyleciało mi z głowy, ale nie męczyłem się jakoś bardzo. Nie to co przy pierwszym Call of Juarez. No więc usiadłem do The Cartel w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i bawiłem się wybornie. Prawdopodobnie dlatego, że usiadłem do tej produkcji tak jak pan Techland nakazał, czyli z uwzględnieniem kooperacji. Na wstępie, w grze kierujemy poczynaniami jednego z trzech bohaterów: Bena w samo południe McCalla, Ediego Guerrero z D E A lub utalentowaną Kim Evans z F B I. Każdy z nich zostaje zaangażowany w sprawę powiązaną z zamachem na biuro D E A. Jednak historia byłaby nudna, gdyby opowiadała o krystalicznych postaciach. Tutaj docieramy do najlepszej części gry. Po ograniu prologu możemy przyłączyć do naszej rozgrywki jeszcze dwóch graczy. I tylko tak polecam grać. Każda ze sterowanych postaci ma swoje ukryte motywy. A to do McCalla odezwie się kochanka, że potrzebuje kasy. A to Kim będzie musiała coś odzyskać. I takie działania muszą pozostać ukryte. Jeżeli nam się uda, dostaniemy punkty doświadczenia. Jeżeli ktoś nas przyłapie, ten ktoś dostanie punkty doświadczenia. A jeżeli nie wykonamy zadania, to nikt nic nie dostanie. To bardzo fajna mechanika, szczególnie gdy gramy z czatem głosowym. Przy rozgrywce na trzy osoby możemy wczuwać się w postaci i próbować wymanewrować naszych ziomków. Tym bardziej, że niektóre dodatkowe cele są ze sobą sprzeczne. A może i nie, i robi się ciekawie. Wszyscy dostają zdawkowe informacje. Kto jest kretem, kto nie, bo każdy coś wie, ale nikt nie wie, kto co wie i tak wszyscy się domyślają, że ktoś coś wie, ale kto wie i co wie. Nabijanie poziomów jest stosunkowo łatwe. Każdy z nich oferuje nam nowe bronie i tutaj powoli przechodzimy do minusów, nieważne w jaki sposób gramy. Jeżeli już zdobędziemy pewne spluwy, to gra staje się banalnie prosta. Gdy grałem z przyjacielem, to nawet na poziomie trudnym nie mieliśmy większych problemów. Wystarczy się pilnować i podnosić, jeżeli coś pójdzie nie tak. Przeszarżowaliśmy przez fabułę w jeden wieczór i bawiliśmy się cudnie, pomimo bugów, absurdalnych sytuacji czy innych takich dzisiaj raczej niepoprawnych momentów serwowanych przez grę. Takich, które obecnie wzbudziłyby niemałe kontrowersje, Gdyby gra była dostępna, bo to jedyna odsłona serii, której nie zdobędziecie już w wirtualnych sklepach. Możecie jeszcze polować na klucze, ale ich cena wciąż rośnie. Wróćmy jednak do niewielkich minusów w trybie koopowym. Denerwowało mnie to, że jeżeli zostaliśmy przyskrzynieni na zbieraniu znajdziek przez któregoś z naszych towarzyszy, to kamera automatycznie obracała się w jego stronę. Jeżeli jest to jakiś segment eksploracyjny, okej. Ale złote pistolety, woreczki z ziołem czy komórki robiące za znajdźki są też ustawione w punktach wymiany ognia. No i jeszcze te telefony. Ktoś do nas strzela, ale postać uznaje, że to doskonały moment, żeby napisać es em es a.
Nie mogę teraz gadać, strzelają do mnie.
Ale to ty dzwonisz.
Nara.
Trochę dziwi to, że każda z postaci ma tę samą moc specjalną, czyli spowolnienie czasu ze wzmocnieniem obrażeń. Co prawda aktywowanie jej udziela się wszystkim trzem graczom bez wytracania cudzych pasków z naładowania, jednak pozostawia to pewien niesmak. W poprzednich częściach rozgrywka nieco mocniej się różniła w zależności od obranych bohaterów. Tutaj możecie liczyć tylko na różnice fabularne lub na gorszym skakaniu, bo białasy nie potrafią skakać. Jazda samochodami bywa frustrująca, tym bardziej, że w niektórych segmentach gra odgórnie decyduje, kto będzie siedział za kółkiem. Jeżeli chcecie ominąć prowadzenie i skupić się na strzelaniu, nie wybierajcie Ediego Jorzem Obama Guerrero. Jeżeli mam mówić o grafice, jest okej. Klimat można poczuć nawet dzisiaj. Lasy pełne baz karteli, opuszczone miasteczko, misja w kamperze. Szczególnie kluby bywają tutaj imersyjne, do czasu aż ktoś nie zaświeci światła. Chociaż to może realistyczne. Baty twórcom należą się za modele i mimikę postaci. Nie chodzi o przeciwników, na tych rzadko kiedy zwraca się uwagę. Główne postaci są nienaturalne i brzydkie. Wszędzie są też te same modele kobiet, tylko mają lekko zmienione fryzury. Aha, i wszędzie są obrazy tych samych kobiet. Wszędzie. Aż zdziwiłem się, że w kościele ich nie było. Muzyka jest ciekawa, próbuje łączyć westernowe klimaty z bardziej współczesnymi motywami. Możecie jej posłuchać między innymi w tle tego materiału. Lubię ją sobie czasami puścić do codziennych czynności.
W tej chwili stało się coś zupełnie niezwykłego. Muszę wam to pokazać, bo nagle zza węgła wyjechała wielka śmieciarka, e, której tu przed chwilą nie było. Natomiast nagle coś zaczęło piszczeć i pojawiła się śmieciarka. To niesamowite. Śmieciarki do tej pory nie było, a tu nagle jest śmieciarka.
Dobra, bo w sumie The Cartel jest też grą dla jednej osoby, więc wybrałem Kim i postanowiłem przebiec przez tytuł jeszcze raz. I się posypało. Nagle bugi zaczęły drażnić, fabuła wydała się strasznie miałka. Moi komputerowi kompanii nawet nie zwracali uwagi na to, co robiłem, a nierzadko robiłem rzeczy przed ich nosami. Strzelanie stało się płaskie i bezbarwne. Dopiero teraz odczułem pełnię bolączek dręczących ten tytuł. Gra miała też potworne problemy ze skryptami. Raz postać, którą miałem gonić, zniknęła i w sumie samochody na ulicy też. Kompanii coś tam krzyczeli, ale nic to nie działało. Trzeba było wczytywać punkt kontrolny.
Javier, are you here?
Do this.
Doceniam fakt, że Techland próbował przesiąść się na nowe klimaty, zachowując ducha pierwowzoru. Jednak coś mocno nie pykło, jeżeli mówimy o doświadczeniu dla jednego gracza. Krótko mówiąc, mapy są źle zrobione i nudzą. Spójrzcie na ten etap. Eskortujemy dziewczynę do baru. Nasza postać szybko przebiega do odpowiednich miejsc, ale komputerowi kompanii wloką się jak ślimaki. W koopie gadałem wtedy z przyjacielem o... W sumie nie pamiętam, o czym gadaliśmy. Ale gadaliśmy i nie zwróciłem uwagi na ten bezsensownie wydłużony segment. Uderzyło mnie to dopiero wtedy, gdy grałem sam. W tej samej misji oczywiście coś się zacięło i nikt nie otworzył drzwi. Bo po co? Gracz może sam się zorientuje, że trzeba wczytać punkt kontrolny, który zmusi go do ponownego czekania, żeby N P C powoli przespacerowały po jakichś uliczkach i tym razem łaskawie pchnęły tę brzydką klamkę. Nie tak dawno oglądałem ponownie Narcos i granie w The Cartel sprawiło, że zapragnąłem właśnie gier o tej tematyce. Takich z pierwszej osoby, gdzie nawet mógłbym z kilkoma ziomkami taktycznie rozwalać jakieś kartele. Coś na kształt właśnie trzeciego Call of Juarez. Zamiast tego dostaliśmy Narcos Rise the Cartels. Oj, bo waham się to powiedzieć, ale powrót do The Cartel w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ma sens, ale tylko i wyłącznie, jeżeli macie co najmniej jedną osobę, żeby z nią przejść fabułę. W trio pewnie będzie jeszcze zabawniej. Te podchody, szukanie okazji do zrobienia swojej roboty, żeby nikt nie widział, dyskusje w spokojniejszych momentach. W koopie jest naprawdę całkiem spoko. Jeżeli jednak zagracie sami, dla mnie to cztery na dziesięć w porywach do pięć na dziesięć. Maksymalnie, bo czuć, że czegoś brakuje. Nie ma wyzwania ze strony gry, nie ma zabawy, nie ma komentarzy o tym, że malujemy upośledzone pająki w grze, bo mają tylko trzy pary odnóży. Macie z kim zagrać? Polecam. W przeciwnym wypadku sięgnijcie po prostu po Więzy Krwi lub Gunslingera. The Cartel w koopie to taki guilty pleasure. Trzymajcie się i cześć!